W hali Szkoły Podstawowej nr 11 odbył się drugi świąteczny turniej piłkarski. Turniej, z którego całkowity dochód przeznaczony został na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zmierzyły się trzy drużyny: piłkarze Wigier, Oldboje Suwalskiego Klubu oraz kibice.
Dla nas to jest też frajda, że dzisiaj możemy akurat spotkać się, żeby zmierzyć sobie siły na boisku. Traktujemy to jako zabawę, wiadomo, no bo trochę różnica poziomów jest, no ale ważne jest to, że możemy się spotkać i właśnie spędzić razem czas.
W drużynie byłych gwiazd Wigier zagrali m.in. popularny w Suwałkach marynarz, czyli Wawrzyniec Kropiwnicki, Jarosław Bartosiak czy Andrzej Spura.
No myślę, że troszeczkę już umiejętności nie te i zdrowie, ale jeszcze postaramy się pokazać na tle tych drużyn, że jeszcze coś tam zostało z tamtych lat.
Bardzo silny skład wystawiły też Wigry w bramce z Błażejem Barwickim i w polu z Łukaszem Stasiakiem, Piotrem Rybkiewiczem, Danielem Ołowniukiem, Januszem Bucholcem, Tomaszem Bajko, Andrzejem Niewulisem, Maćkiem Makuszewskim i Pawłem Cimochowskim. Wigry były bezkonkurencyjne na parkiecie i zwyciężyły w turnieju.
Cieszę się bardzo, że mogliśmy brać udział w takiej imprezie jak dzisiaj. No mówię, dzisiaj bohaterami są wszystkie dzieci, dla których zbierane są pieniążki i chcielibyśmy uczestniczyć w tej akcji jak najdłużej, jak tylko się da. Jeżeli jesteśmy potrzebni w jakiejś tam sprawie, jesteśmy zawsze otwarci na takie pomysły, także fajna, fajna impreza wydaje mi się i oby jak najwięcej pieniążków trafiło do dzieciaków.
Jest to szczytny cel, zbieramy na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. No i przede wszystkim zabawa, żeby się poruszać przy okazji. Od jutra zaczynamy treningi, fajnie, tylko się bawić i się cieszyć z takiej gry.
Na drugim miejscu za Wigrami uplasowali się kibice, a na trzecim Oldboje. Nie wynik był tu jednak najważniejszy.
Wynik jest tu całkowicie sprawą drugorzędną. Chodzi tutaj naprawdę o samą symbolikę, że cały klub, bo byli piłkarze aktualni, kibice są również z orkiestrą.
Kolejny taki turniej za rok.